Marszałkowska, jedna z najbardziej znanych i najbardziej ruchliwych ulic Warszawy. Obecnie jest to szeroka arteria, przed drugą wojną światową była jednak nieco węższa. Marszałkowska zawsze była ważną ulicą i zawsze mieściły się przy niej ważne instytucje. Niegdyś ulica ta była gęsto zabudowana kamienicami, które uległy zniszczeniu podczas drugiej wojny światowej. Kamienice stały także między ulicami Świętokrzyską, Jasną, Marszałkowską właśnie i Alejami Jerozolimskimi. To właśnie w tym miejscu w latach sześćdziesiątych powstała ściana wschodnia. Cykl warszawski. Ściana wschodnia to zespół budynków stojący między wcześniej wspomnianymi ulicami. Został wzniesiony w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć według projektu architektów Zbigniewa Karpińskiego i Jana Klewina. Reprezentuje modernizm, a co więcej jest uznawany za jedno z najwybitniejszych dzieł polskiego modernizmu. Tutaj po prostu wszystko zostało zaprojektowane tak, aby do siebie pasowało. Kiedy wybudowano ścianę wschodnią, stała się ona symbolem nowoczesnej, wciąż odbudowywanej po wojennych zniszczeniach Warszawy. A skąd nazwa ściana wschodnia? Odpowiedź jest prosta. Zespół budynków jest wschodnią ścianą ulicy Marszałkowskiej. A dlaczego ściana wschodnia w ogóle powstała? Tak jak już mówiłem, zabudowa tej okolicy została zniszczona podczas drugiej wojny światowej, a dokładnie po upadku Powstania Warszawskiego. Ostała się jedna z kamienic, znajdująca się pod numerem sto dziesięć. Ostały się mury Domu Towarzystwa Ubezpieczeniowego Rosja, znajdującego się pod numerem sto dwadzieścia cztery. Ponadto przetrwały partery dawnych kamienic, gdzie po wojnie kwitł handel. Aż trudno uwierzyć, a jeszcze trudniej wyobrazić sobie, że ta parterowa Marszałkowska istniała od połowy lat czterdziestych przez całe lata pięćdziesiąte aż do początku lat sześćdziesiątych. Należy wspomnieć, że mury Rosji nie zostały zburzone, a nawet zachowały się do dzisiaj, choć w zupełnie innej formie. Do dwóch zachowanych pięter dziewiętnastowiecznego gmachu dobudowano kolejne, a elewacja ocalałych pięter została pokryta ażurową konstrukcją z oknami. Z tego powodu budynek ten od tego momentu zaczął być nazywany Domem pod Sedesami i bywa tak nazywany do dzisiaj. Jako że tereny obecnej ściany wschodniej to ścisłe centrum miasta, należało postawić w tym miejscu coś spektakularnego i reprezentacyjnego. Pomysły na zabudowę tego miejsca były różne, miały tu powstać między innymi ratusz i biura. Wkrótce jednak z pomysłów tych zrezygnowano. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym zatwierdzono generalny plan zabudowy Warszawy, po czym ogłoszono ogólnopolski konkurs na nową zabudowę wschodniej części Marszałkowskiej. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku konkurs został rozstrzygnięty, wygrała koncepcja przedstawiona przez zespół pod kierownictwem Zbigniewa Karpińskiego. Niedługo później ruszyła wielka budowa.
Pod koniec lat sześćdziesiątych ukończono budowę dwudziestu trzech budynków mających różne przeznaczenie. Wśród nich znalazły się między innymi cztery domy handlowe, Wars, Sawa, Junior oraz Sezam, trzy budynki mieszkalne, tak zwane punktowce, osiemdziesięciosiedmiometrowy przy ulicy Zgoda, osiemdziesięciopięciometrowy przy Świętokrzyskiej oraz osiemdziesięciojednometrowy przy Chmielnej. pięćdziesięciometrowy budynek biurowy dla Centrali Handlu Zagranicznego Uniwersal oraz rotunda banku P K O, pod którą przez lata umawiali się warszawiacy. Poza tymi budynkami w skład ściany wschodniej weszły też instytucje kulturalne, takie jak Kino Relax, Teatr Mały oraz bar Zodiak. Opowiadając o ścianie wschodniej, nie sposób nie wspomnieć o pasażu śródmiejskim, znanym obecnie jako Pasaż Wiecha. W czasach, kiedy powstał, był czymś niezwykle innowacyjnym. Pierwszy taki ciąg, po którym nie mogły poruszać się samochody, a był przeznaczony tylko i wyłącznie dla pieszych, powstał zaledwie kilkanaście lat wcześniej w Holandii. Pasaż ten, jak mówił później projektant Zbigniew Karpiński, był dla niego najtrudniejszy, jeśli chodzi o projekt. Jak już wspomniałem, częścią ściany wschodniej jest także rotunda P K O, która stała się już jednym z symboli stolicy. Wiele osób z pewnością wie o katastrofie, jaka wydarzyła się tu czterdzieści dwa lata temu. dziewiętnastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku doszło tutaj do wybuchu gazu, wskutek czego śmierć poniosło czterdzieści dziewięć osób, a siedemdziesiąt siedem osób zostało rannych. Po katastrofie rotundę odbudowano, ponownie otwarta została już w październiku tego samego roku. W tamtym czasie odsłonięto także tablicę, która upamiętnia to smutne wydarzenie. Ważną datą dla ściany wschodniej, choć można się nawet pokusić o stwierdzenie, że dla całej Polski, był siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Wówczas w nowej, dobudowanej do Sezamu części z wielką pompą otwarto pierwszą w naszym kraju restaurację McDonald's. Warto dodać, że tego dnia został pobity także rekord świata, jeśli chodzi o liczbę zamówień. Padło ich trzynaście tysięcy trzysta. Restauracja istniała przez dwadzieścia dwa lata, aż do trzydziestego września dwa tysiące czternastego roku. Ściana wschodnia nie zmieniała się zbytnio przez długie lata. Dopiero wiek dwudziesty pierwszy przyniósł wiele zmian w tym miejscu. Od początku nowego tysiąclecia odnawiano budynki, na początku domy centrum, a potem punktowce. W dwa tysiące jedenastym roku dobudowano nowe piętro do domów centrum. W dwa tysiące czternastym roku zamknięto, a w dwa tysiące piętnastym zburzono dom handlowy Sezam. W latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące osiemnastego w jego miejscu powstało Centrum Marszałkowska, które co ciekawe posiada własne wejście do metra. Na przełomie dwa tysiące szesnastego i dwa tysiące siedemnastego roku zburzono biurowiec Uniwersal, a na jego miejscu zbudowano nowy budynek. Również w dwa tysiące siedemnastym roku zburzono rotundę P K O, a w jej miejscu nieco później powstała nowa rotunda.
O poszczególnych budynkach ściany wschodniej można by jeszcze długo opowiadać. Każdy z nich ma swoją historię, która w większości trwa już ponad pięćdziesiąt lat. Ja jednak, aby pozostać przy swoim stałym formacie, postanowiłem postawić w tym miejscu kropkę. Na koniec pozostaje jeszcze postawić pytanie. Czy skoro istnieje ściana wschodnia, to jest też ściana zachodnia? Cóż, ściana zachodnia była rzeczywiście planowana. Architekci zajęli się tym projektem po zakończeniu budowy ściany wschodniej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku ogłoszono konkurs, który rozstrzygnięto w roku następnym. Zwycięskie koncepcje obejmowały teren między obecną Aleją Jana Pawła drugiego, Alejami Jerozolimskimi, Świętokrzyską i Emilii Plater, czyli dokładnie tutaj, gdzie dziś stoją między innymi dworzec centralny i Złote Tarasy. Koncepcje architektów były bardzo imponujące. Proponowali oni budowę kilku wieżowców, które byłyby ze sobą połączone pasażami. Wyniki drugiego konkursu, ogłoszonego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, były także imponujące i również zakładały budowę wieżowców. Abyście mogli zobaczyć te niesamowite projekty sprzed już ponad pięćdziesięciu lat, w opisie wrzucam link do artykułu, w którym znajdziecie wszelkie wizualizacje. Niektóre z założeń ściany zachodniej udało się zrealizować. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym wybudowano wieżowiec Chałubińskiego osiem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku ukończono budowę kolejnego wieżowca Centrum Lim. Jego budowa trwała aż dwanaście lat. Również estakada nad Alejami Jerozolimskimi przy Dworcu Centralnym jest częścią założenia ściany zachodniej. To tyle ode mnie w tym odcinku. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych. Cześć!